Cześć, witajcie, widzę, tutaj Sans Gaming, a w dzisiejszym odcinku zagramy Get a Snack at 4 AM. Ten, kto mnie ogląda od samego początku, ten pamięta, że w to graliśmy, a że mi się tamto konto, na czym graliśmy, się zepsuło, po prostu nie działa, to mamy wszystko od nowa. Szukałem tej gry, bo chciałem ją nagrać, ale w końcu znalazłem. Zobaczymy, czy pójdzie nam tak samo dobrze jak wcześniej. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie inne części tej gry. Dobrze. Poczekajcie. O, dobra. Get a snack for I am. Pieniądze. Zaczynamy, widzowie, tak jak zawsze. Zaczynaliśmy, czyli od zdobywania pieniędzy. Czemu to jest pluszak Frediego? <clears throat> Tego chyba nie było. W sumie możemy się zająć pierwszym endingiem. What you have you done? Co ty zrobiłeś? Chyba? O, i pierwszy ending. Ending orange. Dobra, no to jedziemy. Tu mamy naszego drugiego Frediego. O, w ogóle to wiem, że było. Celebration. A. Mamy jeszcze tak. Tak, wchodzimy tu. Mamy drugi ending. Toothpaste. Nie mogę wam, widzowie, powiedzieć, czy to czasem nie może, jeśli powiem źle, to się na mnie nie wnerwiajcie. Chyba toothpaste to jest pasta do zębów.
Dzisiaj nie bierzemy i nie budzimy taty. Father. Figur. No ale lepiej, żebyśmy tego nie robili. W ogóle to trzeba gun. Ja teraz widzowie mówię, że to może zrobimy, ale to nie działa. Z czego pamiętam. Fajnym endingiem jest automatem. To jest fajny ending. Telewizora chyba nie było. Jeszcze było Goto chips. Niech zjemy. To będziemy mieli ending. Obrzęczny go do... Zanim tata się obudzi. No i idziemy spać. Mamy ending. Sleep, czyli spanie. Dobra, i teraz robimy ending z automatem. Postaramy się oczywiście. Ja nie pamiętam, ile te automaty tam kosztowały. Niestety. Jeszcze możemy zrobić, ale to później. Ending, że spalimy dom. Zobaczymy, jak się tutaj zmieniło miasto przez te kilka lat. W te kilkanaście lat. W ogóle się nie zmieniło? Aha. Dalej jest ta kartka z autem? Nie. Nie ma. Szkoda. Nie ma. No i temu. To jedziemy. Soda. No to jedziemy. Wchodzimy. Welcome. Talk.
Teraz to wypić, wychodzimy. I mamy jedną na 8. Kupujemy tego oczywiście jak najwięcej. Blok z cola. O, może byśmy pojechali na początku za te blok z cola. A sprawdźmy, czy może. Nie, max one item. I w ogóle tutaj też jest chyba jajko Pokémon. Znaczy była jakaś kula, z czego pamiętam, która bagowała grę. O, tu jest. Możemy wziąć orba. Ale nie jedziemy z tym endingiem. No, otworzę lodówkę. I stąd idziemy tutaj. Napiszcie, widzowie, czy wam się podoba, że wracamy, że stara seria wróciła. W sumie nie seria, tylko stare odcinki mogą powrócić. O, fajnie, że mamy, widzowie, włączony ten. Że mamy włączony ten, że nam od razu skipuje. Ja jeszcze 4 blok z kole. Nie wiem, czy ja zdążę przed godziną którąś tam AM. Gdzie jeszcze są sody? Bo jakby są tylko dwie. Zabraknie mi. Jednej mi chyba zabraknie, jeśli dobrze liczę. Tu mam jedną. Skoro tam mam jedną, to zabraknie mi jednej. Tak? Bo to jest szósta, to będzie siódma. Wiem, skąd możemy jeszcze jedną wziąć. Chyba dwie. Z domu. Czasem, kiedy nie wejdziemy, będziemy mieli już koniec endingu. Ale w ogóle coś się z tym działo. A to chyba dopiero po tym endingu mogę zrobić.
A nie, jedno jest. Blok cola. To szkoda. Więc widzowie, tak, na pewno zrobimy ten ending, gdzie zamarzamy. W najbliższym czasie. I ostatnie blok z cola. Jeszcze jest jeden ending, który jest łatwy. Po prostu kradniemy. Oj. Jeszcze raz będę musiał pogadać. Kup. Wynosimy się stąd. Zapłaciliśmy. Dajemy tu. Już jakby nie możemy przejść. Vending machine A. Już chyba jest szczęśliwa. Ta maszyna. Dozownik. O. I kiedy skończymy, możemy sobie zrobić dwa endingi jakby. Bo to chyba nie był ending. Kulę możemy wziąć i się stąd wynosimy. Bo ile to kosztowała? 9, 9, 9, 9, 9, 9. Aha. To narka. I... Aha. O. To weźmy orączkę. I teraz się wynosimy. Żeby zobaczył, że kradniemy. A że mamy nie kraść. To jest niefajne. Że chyba zostaniemy ukarani. Shop. Shopping. Tak, będziemy mieli teraz ten automat w domu? Tak, dobrze pamiętam. Co jeszcze możemy zrobić? Możemy jeszcze zrobić ending z jajkiem i juice'em. Możemy spalić chałupę. Tylko nie pamiętam, jak to się robiło. Pokażemy na pewno. Ale nie ma itemków. Aha, mogę tylko jedną. Więc zostawił. Można jeszcze chips, noodles. Tylko boję się, że... Mogę? Mogę.
Trzeba jakoś podpalić czymś. Czym my to możemy zrobić, żeby to się spaliło? Sklep odpada. W sklepie są tylko trzy rzeczy. Dobrze widziałem? Dobrze widziałem. Hello. Nie mam tego okienka. Jakbym mógł powiedzieć, więc to idzie samo. Aha. Już mogę? Nie. Już chcę coli, tak, blok o! Ending. Off. House Fire. Udało mi się zrobić. I tego na przykład nie zrobiliśmy, z tego pamiętam tego endingu. O! O nie. Tak. O ma. Dobra. Czy będzie, żebyśmy to wypili? Chyba nic. O, dobra. I teraz mamy, widzowie, że chyba mamy mu dać napój. I będzie i on, coś się 10 cud? 10. Jeszcze 9. Dobra. To zbieramy. W automacie mamy 8. Tylko że chyba kiedy zmarnujemy te wszystkie w automacie, automat się kończy. Ale nie wiem. Też jest ending. Coś tam twórca. Jeszcze 8 potrzebujemy, widzowie. To jest taki dłuższy odcinek. Jeden z dłuższych. Ja ten odcinek nagrywam w piątek. Chyba 12? 12.
Szkoda, że jakby nie dodali, że nie można biegać. Chyba włączymy sobie światło przypadkowo. A jeśli za dużo światła włączymy, to Father się obudzi i zrobi nam z całego ciała złą rzecz. Czyli, a nie tu. Nie tu, nie tu, nie tu. No kurde, wróciłem się tu przypadkowo. W ogóle tu było też tak, że, z czego ja pamiętam, było jeszcze były jeszcze jakieś karteczki, których po prostu nie ma. Czekaj, bo pierwsza była w domu. Pierwsza karteczka była tu. Hey you. To jest na pewno o szukaniu czegoś. I my tylko dwie znaleźliśmy. Z czego pamiętam. To teraz będzie przy aucie. 6. W automacie jest na całe szczęście po jednym. A w sklepie jest po 5, po 15. Jeszcze, widzowie, jest to samo, tylko że homework, odrabianie pracy domowej i coś z toaletą. Więc no. Ile? 5. 5. Tu mam jeszcze jedną w domu. Ale zostawiłbym otwarty, bo przypadkowo zrobimy jeszcze jeden ending w Rose House. Odwrotność tamtego endingu. 4. Tam są chyba 3. Czyli ile mamy tu? 3. Na pewno ten odcinek będzie miał więcej niż 20 minut. Takim odcinkiem 20-minutowym na kanał będzie fajnie wchodzić. Czekajcie, widzowie.
Okay. Mamy coś słabe to światło. Boję się, że zaraz mi ojciec wyskoczy. Słyszy, że się bawię światłami i przyjdzie mi i mnie pobije. Dwie. W skrócie. O, i będę wyglądał jak ten chłopak z tego obrazka. Nie musicie pisać. Ja wiem, że to jest Friday Night Funkin'. Czegoś tak to się to nazywało. Nie musicie mi tego pisać, widzowie. Błagam, nie piszcie, nie piszcie, jak ta postać ma na imię. Błagam. Ale możecie pisać też fajne gry, które byście jakieś znaleźli na telefon. I blok z kole, bo jest tańsza. Bierzemy. Wiem, kosztuje 5 dolarów. I teraz stąd się wynosimy. I no właśnie będzie miał mniej więcej 20 minut. Bo jeśli byłoby bieganie, tak jak w Pokemonach na samym początku. Koniec. Położyliśmy ostatnim blok w kole. I światło poszło na górę. I coś się chyba stanie z górą. W jakimś endingu. Mhm. Tak naprawdę możemy to zaraz zobaczyć. O! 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 Pięknie. Robimy sobie throw standing. Carpet. O! Tu też jest automat. Zaraz wejdzie. Push. Nie działa. Status. Okej. Okay. To jest maska Freddy'ego. To jest drugi ten sam, ale mniejszy pokój. Push. Nie umiem. Nie wiem. Jeśli byście mogli, widzowie, to napiszcie mi, o co z tym chodzi. Minus.
Chyba dwa razy muszę zrobić ten ending, żeby coś się stało. Który nie działa. Welcome to the Walking Frozen. Witaj w zamrażarce. Coś w tym stylu. Don't stay for too long. Nie zostawaj tu za długo. No my zostaniemy. Koniec? We hope you enjoy your stay. Coś tam to będzie, żebyśmy się fajnie bawili. W tym stylu. Hope to dziura. Dziu. Do not consume in cold temperatures. Nawet nie możemy. O, chyba przyszedł? Nie. Carpet. W ogóle to jest Nintendo Switch. I gwiazdka z Mario. Telefon. Telewizor. Który nie działa, ale ma jakiś znaczek. Główka z Minecrafta. To chyba jest twórca. Bo zwykle tak twórcy robią. Dziwnie jakoś to siedzenie jest ustawione. This poster. To... Nie pamiętam, czy to był poster. No. Ile tak naprawdę tu można czekać? A wyjdź mi stąd. Open. O. O, is located. O, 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 o. Oho. O to mi właśnie chodziło. Froze. A ja chyba powiedziałem cool. Cool. To było. Coś tu się musiało stać. Było dziwne wczytywanie. Pokaż mi świat. Coś się dziwnego, coś się złego dzieje. Blocks.
Po prostu mi walnie endingiem? O! O kurde! Stopia nas! Not be too flowing. Aha, chyba nam pozwoli wejść. Mógłbyś się śpieszyć, bo nas zalewa. O, dobra. Ej, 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 ej. Aha, zalało go chyba. No to nas też już zalało. Ej, szybko, szybko, szybko do tej. Dobrze? Oj, tu mam ten. Nie, fajnie, fajnie. Wejdź tu. Otwieraj to. Jak pozwoli ktoś się tą kulką. O. Ja, to jest już ending. Nie mogę nic brać. Now this door is... A. Aha, że idziemy do tego. 29 sekund. Aha. Pracy. Ej, gościu! Szybciej! Wiem, że się ludzi nie popędza, ale szybciej. Bo już nas mniej więcej do pasa zalało. No do pasa. Bo z tym życiem jestem... Jest. Nawet przeczytałem, nawet nie wiem, co on powiedział. Ja może byśmy temperaturę obniżyli. Push. White. Ej, gościu, bo może byśmy... Aha, locked. Co chcesz zrobić? Aha, upadł se ziomek. Aha. Aha, coś tam soda.
O, koniec. Ten enik będzie się nazywał Floped. No to widzowie, my już będziemy kończyć powoli niestety. Więc do zobaczenia. Do następnych odcinków. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. I papatki.